Hej, hej, dzień dobry, dzień dobry. Sobotni taki super ekspres, naprawdę super ekspres. Dzisiaj będzie szybciutko z takim pytaniem tutaj do kart. Wróżba wyboru, dwie opcje. Czego nie wiesz? A być może powinieneś wiedzieć. Czego nie wiesz, to się dowiesz. Co powinieneś wiedzieć? Może tak. Więc wybieraj sobie to, co ciebie najbardziej przyciąga. Pierwsza karta, druga. Tam będzie zawierała się odpowiedź na to pytanie, czyli po prostu dociągnę karty i dowiemy się, co powinieneś czy powinnaś wiedzieć, jedynko bądź dwójko. Myślę, że, że już wybrane, bo tutaj zawsze ym, szybciutko trzeba to zrobić, to jest kwestia ym, podświadomości. No dobra, jedynka tutaj wybrała sobie taką kartę marzeń, ym, księżyc, wizje, sny. I tutaj się drapie ta małpa gramatyczna po głowie, czy aby rzeczywiście człowiek wylądował na księżycu, czy tylko na mojej głowie i tylko w mojej głowie jest ta myśl. Łączy się tu przestrzeń ziemi, wszechświata i wody. Wszystko płynie, Pantarej, prawda? Co powinieneś wiedzieć? Ja myślę, że jakieś sny, marzenia są tutaj do urzeczywistnienia, że coś, co wydaje ci się właśnie takie nieprawdopodobne. Zaraz karty dociągnę i będziemy wiedzieć. Będziemy wiedzieć, co powinieneś wiedzieć, czy powinnaś, droga jedynko, co jedynka powinna wiedzieć, a wybrała sobie um, astronautę na księżycu, ale księżyc jest głową, twoją głową. Dwójka denarów. Właśnie mamy te przepływy, odpływy, wzloty i upadki. Jest ta energia wody, ale jednocześnie energia też skały, energia ruchu, energia zmienności. To jest zmiana. Dwójka denarów jest zmianą. Ta zmiana zawsze toczy się takim torem pomiędzy dwoma właśnie skałami, barierami, pomiędzy zmianą, aktywnością i chciwością. Co powinieneś wiedzieć? Kilka rzeczy. Że w nadchodzącym czasie masz wielką szansę na taki skok kwantowy, bym powiedziała, bo tu dosłownie ta osoba się nad oceanem unosi, tak samo jak ten astronauta na Księżycu. Taki skok kwantowy, jeżeli chodzi o pewną taką swobodę zawodowo-finansową. To jest pierwsza rzecz. Ta dwójka denarów tutaj pokazuje przestrzeń celu To jest y, często dosłownie centrum konferencyjne, takie miejsca. Mamy tutaj hotele, mamy właścicieli biznesu, organizacje. Czasem też takie jakby urządzanie zawodów, bo tu mamy rowerek nie bez powodu. Taki peleton, który zmierza do celu. I ty możesz tutaj zawrzeć jakąś spółkę, wejść w przestrzeń mm, takiego, takiej kooperacji, bo tu mamy umowy, mamy energię docenienia, ale jest powiedziane, od razu podejmij decyzję, trzeba dość szybko. Generalnie ta przestrzeń już jakby została dla ciebie wymyślona. Dwójka denarów właśnie też w takim ym, docelowym działaniu ym, pokazuje własność i pokazuje coś, co możemy dostać za tak zwaną okazyjną cenę. I ta okazyjna, okazyjna cena często dotyczy jakby całego pakietu, stąd te dwa w jednym. Więc jeżeli masz taki dylemat, yy, czy brać coś komplementarnego, jeden plus jeden, czy tylko to jedną rzecz, trudno mi powiedzieć, czego to będzie dotyczyło, to jest powiedziane, bierz cały pakiet, bo to jest jakaś okazja. Poza tym, co dwie głowy to nie jedna, więc wszelkie jakieś takie spółki, szukanie wspólników, wchodzenie w tę wspólnotę. To może być coś powiązanego właśnie z marzeniem, to może być powiązanego coś z taką energią też dobrych znajomych, osób, które już znamy, że tu coś współtworzymy. Czasami to jest tak razem i osobno, ale na takiej zasadzie, że właśnie yy, nawet jeżeli mamy jakieś rozdzielenie, to i tak yy, jakieś wspólne zainteresowania, jakaś wspólna idea nas po prostu łączy. Tu się uruchamia też taki dodatkowy, mam wrażenie, kanał komunikacyjny, stąd mamy to połączenie jednego i drugiego, więc y, warto rzeczywiście y, korzystać z tak zwanych języków, czyli dowiadywać się, zdobywać informacje y, też y, od konkurencji, kto ma y, przewagę i gdzie, w jakim miejscu, bo można po prostu tę energię w sposób taki korzystny dla siebie wykorzystać. Taka podpowiedź, bo to naprawdę mamy pewną taką rozległą przestrzeń, która wiele rzeczy nam tutaj chce przekazać. Co jeszcze powinieneś wiedzieć? W tej energii Mogą być też jakieś takie zakulisowe działania, bo czasami właśnie ta energia księżycowa, ta, ta dwójka denarów, ale tu Ci nic nie grozi. Może właśnie to powinieneś wiedzieć, że nie ma żadnego zagrożenia. Zagrożenia, które właśnie dotyczyłoby mm, tych kwestii zawodowo-finansowych. O ile masz po prostu jakieś takie poczucie mm, jakiegoś lęku, czy, czy, czy właśnie niedopowiedzenie jest jakieś w, w, w tym, w, w tych kwestiach zawodowo-finansowych, nie? Jest tu też taka energia właśnie eksperymentalna. To w ogóle też jest taka rada, że może powinieneś wiedzieć, że masz właśnie eksperymentować, że masz ym, wypróbowywać ym, jakieś różne rodzaje takich nowoczesnych rozwiązań, ale to są energie komunikacyjne, energie też internetowe, nie? Bo tutaj ta nowoczesność też wiedzie poprzez właśnie wykorzystanie lepsze y, tych łączy internetowych. Może to, to powinieneś wiedzieć, a może powinieneś wiedzieć, że masz szansę na osiągnięcie po prostu wyższej pozycji. Właśnie wynurzyć się z tej wody i wejść na ten szczyt i zatknąć tutaj tę, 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 tę chorągiewkę tutaj na szczycie tego księżyca. Bo o co tutaj chodzi w dwójce denarów? Że ja, jeżeli będę szybko działać, jeżeli rzeczywiście teraz przyspieszę w najbliższym czasie, to najprawdopodobniej to jest właśnie ten właściwy czas na, na osiągnięcie czegoś więcej, wyższej pozycji, awans. Mogę podjąć dodatkową pracę bez żadnego szwanku dla mnie czy rodziny. Uznane mogą zostać moje jakieś tutaj wnioski, mogą wzrosnąć moje zarobki, mogę nabyć mieszkanie, jakiś dom. Mam dobrą energię do, właśnie do nabywania czegoś, kupowania czegoś, nie? Domu, mieszkania, jakiejś siedziby i tak dalej. Bądź mogę zaistnieć w sferze społecznej, pośród ludzi. Jakieś marzenie o, nie wiem, pracach społecznych na rzecz społeczeństwa, jakiejś wspólnoty. I ta wspólnota wtedy ma taki aspekt domu i takiego miejsca, w którym my się czujemy bezpiecznie. Możemy coś tutaj ogłosić, tak? Coś takiego ważnego właśnie dla wspólnoty. To jest też taka energia, która mówi o dbałość w środowisku. Są tu pokazane takie zadbane trawniki, zadbane budynki, tworzenie takiej atmosfery harmonii architektonicznej. Może powinieneś wiedzieć, że twoje działania w tym kierunku powinny pójść, nie? I to cię jakoś wzbogaci. Tu jest powiedziane, sam, sama zrozumiesz, że jeżeli powiesz A, to to B, C pójdzie dosyć szybko, bo tutaj nie trzeba za bardzo pędzić. Zrobić ten taki rozpęd może na początku, ale później to już jakby będzie się właśnie tą siłą rozpędu samo toczyło. Także to jest tutaj bardzo ważne. I jeszcze taka energia pewnej takiej obfitości, zrozumienia, że gdziekolwiek pójdę i czymkolwiek się zachwycę, to, to nie jest właśnie ten kierunek. Tu trzeba mądrze zawsze wybierać pomiędzy tymi dwoma, bywa, że skrajnościami również, nie? Miało być krótko i jest krótko. Przechodzę do dwójki. Co dwójka powinna wiedzieć? Hmm, tak na wyczucie. Tu jest jakiś ptak, twoje marzenia. Marzenia, pełn, pełna głowa marzeń. Te marzenia mogą dotyczyć przemieszczania się, przeprowadzki albo podróży, zmiany miejsca, czy takiego odpoczynku chociażby, żeby się gdzieś wybrać na weekend. Taką aktywność mamy w świecie, ale taką aktywność, która mam wrażenie polega na tym, że trzeba właśnie jakoś tak się też odchylić nieco od normy, a może nawet bardziej niż od normy, bo zamiast głowy mamy tutaj parujący czajnik, nie bez powodu. <clears throat> Odchylenie od normy, czyli zrobienie czegoś być może ekstrawaganckiego. No to nie jest promień dziesięciu kilometrów, tylko dziesięciu tysięcy kilometrów, więc może ta podróż, którą można by, czy, czy może nawet trzeba, yy, powinna być dosyć taka yy, odległa. <clears throat> Odległa, gdzieś daleko. Takie mamy tutaj być może marzenia. Zobaczymy, co powinieneś wiedzieć, droga dwójko, może coś więcej tutaj się odsłoni. Odwrócona dziewiątka yy, denarów, że trzeba będzie za tę ewentualną podróż w czasie i przestrzeni samemu zapłacić, bo nikt ci na to pieniędzy nie da, może liczysz na jakieś pieniądze, ale one nie przyjdą. I może to wiążesz z jakimś swoim awansem, z przemieszczeniem się, odbyciem właśnie tego wielkiego dystansu, też takiego powiedziałabym, jak miała jedynka skoku kwantowego. Tyle tylko, że w odwróconej dziewiątce denarów jest tu dużo więcej wysiłku i, i wszystko musi być za nasze własne. Ewentualnie musisz wiedzieć to, że wokół ciebie może kręci się jakiś pasożyt, bo dziewiątka denarów w odwrocie czasami oznacza też człowieka, który właśnie chce żyć nie za swoje, ale to jest w ogóle taka czerwona flaga, ani ty, ani ktoś inny twoim kosztem. O tym pamiętaj, że tu nie może właśnie być jakiegoś takiego pasożytowania. Tu każdy musi sam jakby w pojedynkę, samodzielnie, niezależnie dochodzić, niekoniecznie do fortuny, ale do jakiegoś takiego i poczucia bezpieczeństwa i doprowadzenia sprawy do końca. Jakiejkolwiek trudnej sprawy do końca. I dlatego właśnie tu jest powiedziane, że prawdopodobnie faktycznie zamiast tej głowy jest czajnik, bo tutaj jest jakaś, jakieś ryzyko wkomponowane w, w twoją przestrzeń. Masz ostrzeżenie przed groźbą oszustwa, grozi ci to oszustwo. Czasami nawet w skrajnych przypadkach może to być bankructwo, jeżeli my po prostu Będziemy podejmować nadal jakieś błędne decyzje, bo w tej głowie to tu czasami właśnie nic nie ma. To znaczy, że to znaczy są jakieś głupie pomysły, które doprowadzają do zaprzepaszczenia majątku. Te nasze pomysły nie są do końca dobre, nie? Więc jest taka przestroga. Natomiast gdyby chodziło o daleką podróż, jest powiedziane jak najbardziej, jeśli masz to w planach, to tak, ale tu trzeba właśnie za swoje pieniądze, na swoich zasadach. I taka, i taka destynacja też bym powiedziała może być dość egzotyczna, daleka, egzotyczna, taka właśnie może nawet rozumiana ekstrawagancko, tak, tak, tak przynajmniej społecznie odbierana. Dziewiątka denarów w odwrocie na pewno jest pewną czerwoną flagą odnośnie właśnie pieniędzy, zaprzepaszczania majątku czy pasożytnictwa czyjegoś, nie? Bo tu rzeczywiście ta niezależność, samodzielność tutaj pokazuje, że to, co możemy osiągnąć, to po pierwsze musimy zrobić to sami, ale jednocześnie właśnie musimy gdzieś tak przyjrzeć się tym naszym na przykład pomocnikom. Jedynka miała lepiej mi będzie być może z kimś, dwójka zdecydowanie lepiej ci będzie osobno, samemu, bo warianty, które ci ktoś inny może tutaj proponować, to ja bym powiedziała, nie mają uzasadnienia. To jest jednak taki sygnał, który właśnie pokazuje defraudację pieniędzy, pokazuje energię błędnych decyzji. Poza jedynym tym aspektem podróży w pojedynkę, tu może być dużo lepiej. Natomiast tak powiedziałabym, że jest to taka energia, która mówi o tym, że trzeba doprowadzić sprawę prawdopodobnie zawodowo, jakąś finansową do końca, albo po prostu zrobić sobie taki prezent w postaci dalekiej podróży i te wakacje, czy to, to takie to świętowanie na tych wakacjach yy, prawdopodobnie się przedłuży. Może właśnie to powinieneś wiedzieć, że to się przedłuży, a może to się ma przedłużyć z jakiegoś powodu, ten wyjazd jakiś gdzieś. Bo tu może być dużo właśnie jakichś takich nowych zachwytów, nowych przyjaźni, czy energii seksualnych, takich, które jakoś tak rozbudzą jakieś twoje właśnie takie energie entuzjazmu. Natomiast, natomiast yy, dlaczego karta się odwraca? Dlatego, że yy, masz dużo do zrobienia. Dlatego, że yy, być może się pomyliłeś, być może nie wykonałeś swojej pracy w sposób profesjonalny, albo ktoś, komu zleciłeś, nie zrobił tego jak trzeba, albo nie zrobi tego jak trzeba.
W związku z tym jest powiedziane, poza tymi planami podróżniczymi, we wszystkich innych kwestiach my sobie tutaj właśnie odwrotnie, nie? Na relaks i odpoczynek nie możemy pozwolić, tylko mamy tutaj zadać sobie naprawdę dużo trudu, żeby przyłożyć się bardziej do tych spraw zawodowych. A może właśnie się za bardzo leniliście. Leniliście się, nie? No i teraz właśnie czeka taki was trudny czas. Dużo zadań, dużo zadań męczących, dużo zadań pracochłonnych. Nawet jeżeli się nie leniliście, to i tak widać dużo takich męczących, pracochłonnych zadań i obowiązków. Poza tym jednym wyjątkiem, czyli planowaną od dawna daleką podróżą gdzieś w świat. To tu może być nieco lepiej, pod warunkiem, że za własne pieniądze. I tak teraz już reasumując, bo miało być naprawdę krótko, ekspresowo, to co powinieneś wiedzieć, czy powinnaś wiedzieć, to taka kwestia właśnie, że my tutaj musimy po prostu za szybko się nie zniechęcać do pomysłów, które są takim naszym wielkim życiowym marzeniem, ale też to musi być takie umocowane w realu i trzeba tutaj tak ro- rozbudować, czy w ogóle wybudować, stworzyć taki swój autorytet, bo to, czego tu brakuje, to właśnie takiego autorytetu, nie? W jakiejś swojej grupie autorytetu wśród pracowników, to tutaj jest bardzo istotne, żeby właśnie budować czasem mozolnie, bo mozolnie, ale jednak swój autorytet. Takie znaki dla Ciebie. Nie wiem, może być prze-, przecięcie się z jakąś energią niby przyjaciela. Zdradę przyjaciela widzę. Często tutaj dochodzi do zdrady przyjaciela, że przecinają się ścieżki z kimś, kto cię zdradza. Zdrada przyjaciela. I chodzi tutaj o to, że, mm, że trzeba to jakoś tak przejść nad tym do porządku dziennego, nie? Jakoś tak y, próbować, y, nie wiem, unikać albo bezpośrednich konfrontacji, albo właśnie konsekwencji jakiejś poważnej klęski. Ale czy się uniknie? Powiedziałabym, że nie do końca, zwłaszcza jeżeli jakieś pieniądze zostały utracone, to wtedy jest tutaj pokazana, że, że konieczna jest taka przemiana, bo tutaj w tej dziewiątce denarów w odwrocie często coś niedobrego ma szansę przemienić się w coś lepszego, nie? Mogą, jest szansa takich zmian na dobre, natomiast jest pewna taka energia, yy, która jest przeciwko tobie. No na przykład może ktoś podżegać opinię publiczną przeciwko tobie. Może ktoś próbować cię wplątać w jakiś proces sądowy. Jest to ostrzeżenie przed zdradą przyjaciela, przed jakimś wrogiem, jakąś nieuczciwością. Ym, ale też to może być z twojej strony. Jest uwaga, przestroga. Nie bierz się za takie działania nieetyczne, jeżeli ty sam, sama chcesz pozbawić na przykład prawowitych właścicieli ich własności dla własnych korzyści. To wtedy ci się to czkawką odbije, więc po prostu tu będzie wiele wątków.
no, które w jakiś sposób będą Was po prostu dotyczyć, nie? To wszystko miało być ekspresowo, być może czegoś tutaj nie wiedziałeś, to teraz Ci się rozjaśni, albo powinieneś to usłyszeć. Taki krótki ekspresik. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam serdecznie, pa pa!